21 października w Międzynarodowym Centrum Kultury w Krakowie odbyła się konferencja pod nazwą Smart City dla mieszkańców i środowiska. W ten sposób rozpoczęto cykl spotkań i warsztatów Wyzwania społeczne i środowiskowe w zarządzaniu rozwojem miast i regionów.
Konferencja rozpoczynająca cały cykl seminariów, warsztatów poświęcona temu, jak miasta, jak w ogóle miejscowości, w których żyją ludzie, w XXI wieku mają adaptować się do trudnej rzeczywistości, która zapewne nas czeka, związanej z problemami społecznymi, z problemami środowiskowymi i to jest główny temat, którym chcieliśmy się zająć. Oprócz tego, jako organizatorzy chcemy podkreślić wagę takiego tria, znakomitego tria, które, jak sądzę, wniesie najwięcej w stosunku do tego, jak kształtować poczucie odpowiedzialności mieszkańców za swoje miejsce, budować poczucie przynależności do danego miejsca, a to trio stanowi właśnie samorząd lokalny, stanowi biznes, czyli przedsiębiorczość i świat nauki. Literatura dzisiaj jednoznacznie podaje, że świat będzie lepszy wówczas, kiedy teoria z praktyką będzie się łączyć, a bycie smart, czyli bycie inteligentnym miastem, roztropnym, rezolutnym miastem, które jest dobrze przygotowane do tego, aby podwyższać jakość życia mieszkańców, temu właśnie służy.
Idea tej konferencji zrodziła nam się gdzieś 3 lata temu i miała ona towarzyszyć samym obchodom dwudziestolecia funkcjonowania uczelni. No ale niestety pandemia nam przeszkodziła. No i teraz żeśmy wrócili z powrotem do tego pomysłu. Ten temat jest tak nośny, że zaprosiliśmy do siebie i partnerów, ale również do współorganizatorów inne uczelnie. No i mamy tu na konferencji Uniwersytet Rolniczy, Uniwersytet Jagielloński, Akademię Górniczo-Hutniczą, Polską Akademię Nauk, mamy naszych patronów, Związek Miast Polskich, Agencję Rozwoju Miasta Krakowa, no i tacy partnerzy technologiczni i firmy, czyli spółki Miasta Krakowa, a głównie Krakowski Holding Komunalny, wodociągi krakowskie i Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej. To wszystko sprawia, że połączyliśmy Radę Programową z pracownikami uczelni, ale również z pracownikami firm, instytucji, takich partnerów również społecznych. Między innymi jest również Izba Przemysłowo-Handlowa w Krakowie.
Powinniśmy dążyć do tego, żeby radość z tego życia w danym mieście była duża, a Smart to jest całe otoczenie związane z dostępem na przykład do mediów, dostępem do technologii cyfrowych, do transportu i komunikacji na odpowiednim poziomie, plus jednym z narzędzi, które wydaje się, że pomogłoby w rozwoju też Smart City, rozwój partnerstwa publiczno-prywatnego, to znaczy dopuszczenie biznesu do inicjatyw, które samorząd lokalny w myśl i w kontekście pomysłów mieszkańców powinien realizować.
Dzisiejsze spotkanie to obecność prezydentów miast, to obecność samorządowców z całego kraju, również gości z zagranicy, to przedstawiciele biznesu oraz wiele krakowskich uczelni, oprócz tego Uniwersytet Gdański, Uniwersytet Łódzki, naukowcy z Wrocławia, ze Śląska. Spotkanie ma służyć właśnie temu, aby pokazać, że ta współodpowiedzialność w kreowaniu postaw na XXI wiek osiągnie lepsze standardy i lepszą jakość właśnie wtedy, kiedy będziemy to robić razem. Samorząd, biznes i nauka.
W przyszłości odbędzie się jeszcze 5 spotkań dotyczących tematyki wyzwań związanych z rozwojem miast i regionów. Najbliższe będzie miało miejsce na terenie krakowskiej spalarni odpadów w listopadzie tego roku.